Siemanko, siemanko, jestem EmetGaming, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z gry Outlast. Skończyliśmy w tym oto miejscu, w łaźni. Boże, troszkę tu ciemno, ale mamy na szczęście noktowizor. Wyjdź przez łaźnię. Okej, no to wyjdę przez łaźnię. Wyszedłem. Chyba nie do końca o to chodziło. Dobra. Chodźmy tak jak gra każe, bo wątpię, że o to chodzi. Dobra. W poprzednim odcinku nazwałem sobie takiego grubasa pewnego. Nazwałem go Pasztet. O, sio!
My God, he vanished.
Jezus.
Vanished without a trace. I detect sarcasm. It was my intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment.
Gdzie? No i ja nie wiem, co ja mam już tutaj wchodzić? No jak coś, to ucieknę znowu, nie? No bo oni raczej poszli. No coś tutaj mamy, czy tak niezbyt? Dobra, chodźmy tutaj. Witam. Szafki tu nie ma. Dzień dobry. Myślę, że... Pasztet! Pasztet! O nie, zamknięte! Co ja mam robić? A, to są drzwi. Nie, zamknięte. No pasztet, no! Ja chyba tego nie mam aktywować jednak. Co tak dyszysz, jakbyś właśnie robił 10-godzinną pompę? Nie, no dobra, już tego się nie da cofnąć, czyli coś tu trzeba ewidentnie zrobić. A, da, że tutaj. Przed pasztetem się tędy ucieka. No tak, bo on jest gruby, on się tu nie zmieści. Dobra. Ja tego nie zauważyłem wcześniej. Łow. Twarz. <laughs> Nara. No nie wierzę, tu wybuchło coś.
Ja... O co tu chodzi? A ten pasztet na mnie zeskoczy, czy co? O Jezu, gdzie ja jestem? Co to za miejsce? No plus 18 na tym filmie będzie, nie? Ja pierdzielę. Jezu, jak tu ciemno. Nic nie widać. Dobra. Trzeba znaleźć inną drogę do łaźni. No co za pasztet, no. No nie, no siwy dym z tobą, chłopcze. On jest wolny, ale no jest silny, bo jest gruby i masywny. Na łańcuchach chodzisz, jak pies jakiś. A ci ten zwisa, ten kurde bęben, jak w starej pralce. I tu jest problem, ponieważ... Kurde, ktoś mi coś na Messengerze pisze, już patrzę. A później to przeczytam. Boże. Ale że on mnie znowu zobaczył, czy co? No wątpię, że będzie wiedzieć, że pod łóżkiem jestem. Ale ciemno, no nic nie widać, nie? <coughs> O Jezu, przepraszam. Chodźmy na górę po prostu. Uciekajmy. Hop. Dobra. Co? Gdzie? A, tutaj gruby już nas nie złapie. <laughs> No i co? On, jaki on szybki, on jednak umie biegać. Niby pasztetem jest, ale umie biegać.
A, chodźmy tędy po prostu. Je! Co to było? Azol! Nie strasz mnie. Jak coś, to mamy na grubego pułapkę, a mianowicie to ma to tutaj małą szparę między łóżkami. Dobra. Co to jest? Nie idź do mnie. Nie idź do mnie. No nie idź do mnie! Ja się go boję. Gdzie ja mam uciekać? A, dobra, schody tutaj są chyba, czy coś. A tu nic nie ma! Halo! Którędy ja mam tu uciekać? A, że ten, tak? Nie. On chyba coś chce mi zrobić ewidentnie. No halo, co ja mam tu zrobić? Trochę zdezorientowany jestem. No, myślmy tutaj logicznie. No tutaj schody. Ale to chyba niezbyt dla mnie one są. A, dobra. No czyli tak jak mówiłem. Znaczy tak jak myślałem.
Nurse! I'm gonna need some help getting clean.
Jezu! Co jest? Dzięki! Jesteś moim przyjacielem. Zapłacę ci kiedyś. Oj, oj, oj. No tu ten psychol jeszcze mnie zepchnie. Jeszcze plecami do niego idę.
What's the experiment? The dead will perform on the living!
Zepchnie mnie? A nie, zepchnął. Dobry kolega. Ma to w międzyczasie. No, w międzyczasie ja sobie tu przeczytam. No, nic specjalnego. Czy idę na dwór? Nie, nie idę na dwór. No nie, tutaj nie przejdziemy póki co. Trzeba iść po schodach na górze, <laughs> czemu ty jest tak głośno. Czuję się, jakbym był w jakimś zakładzie. Znaczy jestem w zakładzie psychiatrycznym, ale...
What the fuck? Who's there? You just made us look in now!
Co? Czemu ja spadłem? Znowu będzie musiał tutaj iść?
Mhm. Dobra, to jest gra komputerowa, to się wszystko musi udać. Dobrze, wskakuj. Dobra, czekaj, trzeba zresetować, znaczy wymienić baterię. Ponieważ ta stara już jest do wywalenia. Nie no, tutaj na 100% nie przejdę. No, ktoś osrał łóżko ewidentnie. Ja tutaj przejdę? Nie no, tutaj przejdę. Jezu. No nie, no to było do przewidzenia. Siwy dym z tobą, chłopie. No i coś mi tu dało zasadniczo? A, dało. Witam ciebie. Zostaw mnie. No patrzcie, wszystkie klatki zamknięte, akurat jego jest otwarta. Mhm. Tak, tam był ketchup rozlany na podłodze. Standardowo. Co to tak mi się ekran zaciemnił? Tlen mi się skończył. Dobra. Tu coś na pewno na mnie wyskoczy. No, to jest do przewidzenia. Ojejku. Ktoś chyba swoje flaczki jadł. To ja żołnierz jestem, że w kanałach muszę się czołgać. Oj, oj, oj. Lag był mały, już nie ma. Znajdź wyjście z kanałów. A bardzo chętnie, wiesz? Dobra. No dobra, nie jestem jedyny. To mnie cieszy. Tutaj wątpię, że coś mi wyskoczy, bo tu nie ma nigdzie ucieczki najzwyczajniej w świecie. Dobra. Dobra, git, przyszliśmy.
Tu gruby może gdzieś być w tych kanałach w sumie. Jak chcę tak na to spojrzeć, bo taki jego klimat strasznie to jest, nie? Ta rura wydaje dziwny dźwięk. Dobra, akta zebrane. No i teraz jedyna droga to jest tamta oto szpara. Dobra. Dwa zawory, o Boże. Pytanie, gdzie je znajdę. O, siwy dym. Gruby idzie. Pasztet, no przecież... Pasztecik. Haha, widzisz, nie przeciśniesz się, za dużo kebabów zeżarłeś. Jaki wkurzony teraz idzie nakablować mamie, że mama się zamknięty szparą. Ja nie mogę się z nim pobawić. Aha, dobra. Tu jest ta drabina. Ale no właśnie muszę najpierw spuścić wodę, aby przez nią wejść, znaczy zejść. Jak coś to przed grubym. No serio! Ej, on biega szybciej niż ja! Dobra, jednak nie. Idź! Hahaha, widzisz? Ale te tipsy byś mógł kopnąć, nie? Jest, najpierw się kebabów nażarł, potem se takie tipsy zapuścił, się odtąd dotąd, nie? Kurde, najgorsze jest to, że on będzie mi tam... Ej, a tu nie ma no właśnie innej drogi, jakby od drugiej strony? Jak on będzie mi tu łaził, no to tego nigdy nie zrobię, nie? Najwyżej się poświęcę ginąc. No nie, no tu dobra, tu nic nie ma. Jest tylko to. Dobra, chodźmy po prostu i tyle. Muzyka się zmieniła. Bo jak coś tutaj mamy też ucieczkę przed pasztetem naszym.
Więc pasztet jest tutaj absolutnie useless. O, jest pierwsza. Znaczy w sensie pierwszy zawór. Czy tu już zmierza gruby? Bo wie, co się stało? Chyba nie. Nie rób H, jak na... Dobra, jednak idzie. <laughs> Hehe, gruby. Pasztet. Idź stąd, pasztecie, no. Może jest na tyle głupi, że mnie tu nie zauważy. Jezu, ile on waży, słyszeliście ten dźwięk? Może jest na tyle głupi, że mnie tu nie zauważy, nie? Może co on tam robi? Parkura ćwiczy, czy co? No i idź stąd wreszcie. Co on robi? Albo on wymiotuje po tych kebabach, to jest też taki dźwięk. Chyba jednak nie jest taki głupi. Kurde, myślałem, że mnie nie zauważy. Jednak zauważył, bo ma farta. Najpierw się wyrzekał, a potem... A potem tego. Czekajcie. Ja to zrobię inaczej. Najpierw się tutaj schowam. Poczekam, aż gruby co tam pójdzie w prawo. Pasztecik, gdzie jesteś? Chyba pasztet tutaj se stoi. Ojej. No, pasztet! No nie no! Serce mi wyrwało. No kurde, jak... Czekaj, jakby to zrobić, bo trzeba zobaczyć, jak on łazi. Najpierw też tutaj idziemy. Co? Co się patrzysz? Ale ci zwisa ten bęben twój.
No i co? Ej, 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 nie idź do mnie. Wiem, że masz łańcuchy na nogach, ale nie musisz do mnie iść. Nie musimy się nimi wiązać. Ale umyłbyś się z tego sosu ostrego po kebabie. <laughs> Ile on może mieć obwodu, co? Kurde, fajnie by jakbym przez to przeskoczył, przez te deski. Z tej perspektywy jakby był umieściony trochę, nie? Tak, idź sobie przez to przeskoczyć. Przy okazji będzie widowisko, jak skaczesz. <laughs> Jak to zrobił, nie? No tu absolutnie nic nie ma. Chodźmy w tą stronę. Czy tu coś będzie? No jest tutaj, to chodźmy, zobaczmy, no. A tu jest jakaś kolejna szpara, tu nic nie ma chyba. A, to tu tak naprawdę jest takie inna droga po prostu. Dobra. Kolejna szpara, gdzie pasztet się nie przyciśnie. O, dobra, i tu jest drugie. No to teraz tylko po to jeszcze jedno trzeba iść. A to tutaj łatwo, bo on tutaj nas nie dopadnie w takim razie. Chyba że nagle, nie wiem, poszedł na siłkę i schudnął w przeciągu kilku minut. Dobra, <laughs> ten dźwięk był mocny, nie? Okej, skąd on się tu wziął, nie wiem. Jakby poszedł dookoła tutaj, nie? No to bajka. No idź sobie do... Tak, idź dobrze. Dobry pasztecik, tak. Czekam, aż się tutaj znajdzie. Coś tak... Coś tak chyba mu nie idzie.
Z której strony on idzie? Aha, z tej, czyli chyba zrezygnował. Chyba to po prostu trzeba moment wyczuć, kiedy on będzie po prawej. Aha, dobra. Chyba, że też tak. Ej, ja mam pomysł. Ej, gruby! No. Teraz fest uciekamy. W zasadzie nie uciekamy, tylko idziemy włączyć, znaczy odkręcić zawór. No i łatwo. O, są szafki, mogę się schować? Mogę się schować, git. No i teraz poczekać, tutaj gruby przyjdzie i se pójdzie. Bo sprawdzi szafkę obok oczywiście. I uciekamy po windzie na dół. Mhm. A, już idzie, słuchajcie go. Dawaj, dawaj, gruby, szafka obok jest tego. Milionami wypełniona. Będziesz mógł sobie nową twarz kupić. Ale tuptasz. Jak słoń, w którym w sumie jesteś. No, sprawdź szafkę obok, tak, tak, tak. No, sprawdź szafeczkę. Dobry, dobry pasztecik, posłuszny. No, dobry pasztet. Idź sobie tak. Nie, tutaj nie ma. Szafka obok była wypełniona milionami, nie? Dobra. Kurde, coś mi tu lata, jakaś mucha. Jak to creepy wygląda, nie? Taka czarna sylwetka sobie po prostu idzie.
No dawaj, teraz jest nasza jedyna szansa. Ajajaj! No nie wierzę, ja! Myślałem, że on się złapie, ale fail życia, nie? Ale tam było zapisywanie chyba, jak to odkręciłem. Tak jest, dokładnie, gdzie ja jestem? A nie, to ja chyba nie w tą stronę idę. I grubego tu nie ma. Łe, tam to co to za fail, jak spadłem tak tylko. Łe, tam. A tu pewnie na dole coś mnie weźmie, nie? Bo tam ciemno jest. Ja już tylko czekam na to, nie? Aż mi tutaj wyskoczy na mnie. A może jednak nie. Okej. Czyli wszystko gra. No bo jednak nie. Czy on dalej żyje? Co jest? Dobra. Jezu Chryste. Ale ja falę zrobiłem. Dobra, jest kolejna drabina. To coś... Kim ty jesteś? Dobra, nieważne. Nie mogę kamery wyciągnąć. Okej. Bateria tu jest! Chcę ją. Admin block. Okej. Tu jest zapisywanie. Więc myślę, że można sobie ten odcinek powoli kończyć już. Bo save'a żeśmy tutaj mieli. Dobra. No to dobra, to tutaj zakończymy sobie odcinek. Myślę, że wam się podobał ten aktualny. I widzimy się w następnym, więc papa i cześć. Od tego miejsca dokładnie sobie zaczynamy.